I don't go to high school, 'cause I go to school high. Nigga bluff, I gotta smoke while some of these niggas be counting right. I don't go to high school, 'cause I go to school high. Nigga bluff, I gotta smoke while some of these niggas be counting right. I don't go to high school, 'cause I go to school high. Nigga bluff, I gotta smoke while some of these niggas be counting right. I don't go to high school, 'cause I go to school high. Nigga bluff, I gotta smoke while some of these niggas be counting right. I don't go to high school, 'cause I go to school high. Nigga bluff, I gotta smoke while some of these niggas be counting right. I don't go to high school, 'cause I go to school high. Nigga bluff, I gotta smoke while some of these niggas be counting right.
Więc siema, to był dzień nóg na redukcji. Teraz jesteśmy w czwartym tygodniu, niedługo będzie się kończył czwarty tydzień redukcji. Po treningu trzeba oczywiście... O nie, nie uciekaj! Dlaczego to ucieka? Halo. Trzeba zjeść pizzę dzika, bo wydaje mi się, że ma całkiem niezły skład, jeżeli chodzi o składniki odżywcze. Więc to sobie zjemy po treningu i tak jak mogliście <laughs> chyba przed chwilą zauważyć, kupiłem sobie gimbala do nagrywania z telefonem, ale nie jestem pewny, czy on do końca nie mi tutaj troszeczkę. I jak zrobię ten, to powinien mnie śledzić. Widzicie to? Jezu, dobra, działa. Mam nadzieję, że teraz nie będzie uciekał bez powodu. A jak się schylę trochę? Tak wygląda pizza dzika, 50 gram białka, 600 coś kalorii, więc taka akuratna redukcja, żeby się trochę zapchać. Tutaj jakieś warzywka jeszcze, kukurydza i tak dalej, więc porcja warzyw na dzień zaliczona. Dobra, to chciałbym wam jeszcze pokazać w ogóle, jak wygląda cały ten zestaw. Nie chcę tutaj z tymi wszystkimi rzeczami zamontowanymi za bardzo tutaj go wystawiać na próbę, ale tutaj mamy Insta 360 Flow 2 Pro, czy jakoś tak. Nawet ma takiego selfie sticka tutaj zamontowanego, a przed chwilą też na takim rozstawianym tripodzie, który jest tutaj, takie nóżki mają. Tak jak widzicie, może spróbuję przybliżyć trochę, ale dobra. Tutaj zamontowany taki hub, który pozwala mi podłączyć jakieś inne akcesoria. Oj, chodź tu. Jakieś inne akcesoria, dlatego tutaj przez ten taki USB 180 stopni jest zamontowany mikrofon, który tutaj odbiera super ładnie, elegancko. I tutaj mamy dysk 1 terabajt, bo nagrywamy sobie w ProResie, także jeżeli wszystkie o, chodź tu. I tutaj mamy też ten taki AI tracker, że jak zrobię ten, to powinien właśnie za mną podążać trochę. Ja teraz trzymam rękę, Teoretycznie udźwig ma do 300 gram, a jak sobie zważyłem cały zestaw, czyli no telefon po prostu z tymi zamontowanymi rzeczami. O nie, włączyło się z powrotem, przepraszam. No to wyszło jakieś 350 gram. Dobra, pizza się robi. Jeszcze wracając do tego gimbala, to ja myślałem sobie, że o, kupię sobie takiego gimbala, ludzie bardzo polecają i że będę mógł po prostu dla was no lepsze, ciekawsze ujęcia, lepsza stabilizacja i tak dalej, może jakieś takie kinematograficzne rzeczy nawet robić, ale no po prostu tu jest tyle funkcji, to jest wszystko takie delikatne, tyle razy się po prostu ziomek zaczął kręcić, no nie wiem, kręcić wokół własnej osi bez powodu. Znaczy może powodem był to, że założyłem na niego 100 kilo sprzętu. No i nie wiem, no może z perspektywy czasu powinienem był po prostu na czarne postawić zamiast kupować tego gimbala, ale jeszcze go nie skreślam. Skończyła mi się kreatyna, więc przy okazji zrobimy recenzję kreatyny Six Pack Nutrition o smaku cytrynowym. Kupiłem ją po prostu w Kauflandzie za 4 dychy. Tutaj mam już przygotowany roztwór. Jak widzicie, ma taki fajny, żółty smak, co może świadczyć o tym, że miała ona jakąś styczność z cytryną. Więc pierwszy łyk. Okej, dobra. Jestem w stanie w 100% powiedzieć wam, jak smakuje ta kreatyna. Smakuje jak cytrynowe cukierki. Te takie do ssania. O, te takie. Dokładnie tak. Chciałbym wam jeszcze ogólnie powiedzieć, jak wygląda cała ta redukcja, na której teraz jestem. 2000 kalorii jem, 20 minut jest cardio po każdym treningu, a ćwiczę 5 razy w tygodniu, czyli w sumie jest 100 minut cardio tygodniowo. Wydaje mi się, że to jest wystarczające. 20 minut rowerka, tak mniej więcej, no 150, 160 tętno, żeby się tam troszeczkę zmęczyć. Kroki staram się tak mniej więcej 8-10 tysięcy dziennie, ale no to jest taki standard, no bo wiadomo, trzeba chodzić też. Tutaj będziecie mieli też takie porównanie. Tutaj mam nagrany filmik, taki troszeczkę pod TikToczka, jak wyglądałem tuż przed redukcją, że dosłownie dzień wcześniej, a tutaj macie, jak sylwetka wygląda z dnia, nie wiem, który to jest, 25, 26, coś takiego, no bo zbliżamy się właśnie do 4 tygodni. Dobra, więc miałem jeszcze tutaj dosłownie chwilkę czasu, żeby skoczyć sobie do sklepu po takie jakieś pićko tutaj. No i niestety muszę się zbierać do pracy. Szłeldziki za dwójkę właśnie. Ja już wygrałem. <laughs> No nie wiem, no ruletka najbardziej uczciwa, no nie? Jesteśmy w pracy teraz. Ty, siadło! Jest! O, kolejny! Ty, siadło! <laughs> No co to k***a miało być? Dobra, to mamy leciutką zmianę scenerii. Robi się kurczaczek w airfryerze, pierś z kurczaka 400 gram, bo białko to jest chyba kalarepa, ale to sobie tak po prostu leży tutaj. Tak wyglądał bilans wczorajszej sesji. Mogło być lepiej, ale wiadomo, no nie poddajemy się. Mam emocjonujące wieści. Dobra. Nie chcę wam zdradzać jeszcze za dużo, ale właśnie jadę w tym nowym aucie. No nie będę wam po prostu spoiler. Toyota CHR, kolor biały, perłowy, 3 sekundy do setki, tak mniej więcej, i muszę się sprężać, bo mam wrażenie, że zaraz mi przewróci telefon, bo jest taki wiatr. Wróciliśmy do znanej wam wszystkim tutaj scenerii. No wiecie, to była tylko taka szybka akcja, tam wiecie, pyk, pyk, pojechać, kupić samochód, tak o, wiecie, no, jak na studenta przystało. I może szybka recenzja od razu Toyotki, bo już minęły mniej więcej, znaczy nie mniej więcej, chyba nawet dokładnie 2 dni już minęły, już nawet zarejestrowałem to auto i powiedziałbym, że zaskoczony jestem pod bardzo wieloma względami, jeżeli chodzi o jakość wykonania, spasowanie elementów, spalanie, przyspieszenie, no dosłownie wszystko. Jeżeli macie do wyboru kupić taką Toyotę, ja akurat ją kupiłem w tej wersji Selection, czyli to jest ta jedna z tych takich bardziej bogato wyposażonych i no, jest bardzo elegancko. Wygodne siedzenia, fotele też, spalanie na plus, dynamika na plus, tankowanie do pełna to jest chyba 300 zł i na tym przejedziecie 1000 km, więc no to można by powiedzieć, że praktycznie jeździ na powietrze. I no, w sumie trochę mało było tej redukcji, ale jadłem jedzenie. Jadłem 2000 kalorii, robiłem cardio i chudłem.